Mówiłam Wam w ostatnim vlogu, że zrobiłam dla Nadii ogromne zamówienie z Next'a i ja nie wiem, kiedy ja się nauczę, że Next ma zawyżoną rozmiarówkę. Wzięłam rozmiar dziewięćdziesiąt osiem, gdzie Nadia faktycznie nosi takie dziewięćdziesiąt dwa, dziewięćdziesiąt osiem. No ale że też nie chciałam, żeby to było tak całkowicie na styk, no to właśnie wzięłam to dziewięćdziesiąt osiem, czyli dwa, trzy lata. I jeszcze nie rozpakowałam, ale już czuję, że wszystko jest grubo za duże. Więc obstawiam, że dosłownie wszystko do zwrotu i wymiana na mniejszy rozmiar. No ale zobaczymy, jeszcze rozpakuję i zobaczę. Też nie mam takiego dużego dziecka, bez przesady. Ona jest duża, ale bez przesady. No to się przebierzemy bluzeczkę? Chyba za duża. Dobra czy za duża?
Na duże.
Chyba dobra.
Chyba na duże.
Wiecie, że chyba tylko ten pięciopak, co wzięłam, takie basicowe, zwykłe, klasyczne, białe są za duże, ale cała reszta chyba, chyba nie jest zła. I też tak pomyślałam, że może w sumie jak wrzucę to do suszarki, co prawda suszarka jakoś specjalnie nie kurczy ubrań, ale takie te pół rozmiaru, zostawię to jednak.
I love you.
Dobra, to skoro zostaje to z nami, to dosłownie tak bardzo, bardzo szybciutko Wam pokażę, co tutaj zamówiłam. Tutaj mamy taki pięciopak i jak widzicie, to wszystko to są komplety. W sensie osobno się zamawia spodnie, osobno bluzeczki, ale ja to tak dobierałam, żeby właśnie były komplety. Ja już kiedyś zamawiałam dokładnie te komplety, tylko inne wzory i one nam się sprawdzały rewelacyjnie. One są nie do zdarcia, to po pierwsze. Po drugie, przez ten prążkowany materiał bardzo, bardzo wygodny i przede wszystkim nie musicie tego prasować. Rozgadywać się nie będę, bo widzicie kropeczki, serduszka, zwykły szary paski, jakiś taki ciemny. Ten ciemny nie do końca mi się podoba, ale cóż, był w zestawie. Kolejne kompleciki, kolejne pięciopaki, tylko tutaj z krótkim rękawem, czyli takie bardziej na teraz, bo póki co na długi rękaw jeszcze za ciepło. I tutaj jest ten sam materiał, czyli prążek, tylko inne kolory, inne wzory. Takie ładne dziewczęce, różowe kwiatki, jakieś tutaj dmuchawce, paseczki, basic i w sumie jeden i drugi taki bez wzorków. No i do tego spodnie. To domówiłam osobno jeszcze bluzki i tutaj właśnie z krótkim rękawkiem, też jakieś takie, widzicie, to wszystko jest takie bardzo klasyczne, takie do przedszkola, że tak powiem. Tutaj tak samo, to już Wam pokazywałam, to jest zdecydowanie za dużo, więc to chyba nawet do schowania póki co. I ostatni trzypak już takie bardziej eleganckie bluzki. Z tym, że ja myślałam, że one wszystkie są takie, widzicie, z tymi bufiastymi rękawami. A tutaj mimo, że to jest trzypak, to każda jest inna i jedna jest właśnie taka bardzo luźna, zwiewna i w ogóle te materiały są tak przyjemne, że ja kocham Next za ten materiał, za tą jakość i ja takie zamówienie robię regularnie dwa razy do roku. Zamawiam wszystko, co jest potrzebne. Nie patrzę w ogóle na kwotę, jaka ostatecznie wychodzi, bo zawsze jest to ponad tysiąc, półtorej tysiąca za takie zamówienie, ale faktycznie starcza nam na takie pół roku. Tutaj różowa i taka kremowa, śmietankowa z kołnierzykiem. To jest tak mięciusie.
Że polecam całym serduszkiem.
I give you everything you want me to. Think about it if I
Ostatni kadr, proszę Państwa, bez tapet, dlatego że tapety mamy już tutaj i mieliśmy z nimi taką niefajną przygodę. Jak wiecie, opóźnienie było ogromne. Na początku z mojej strony, a za chwileczkę Wam opowiem, dlaczego później już nie z mojej strony, ale dotarły. Pan właśnie poszedł już po grunt, będzie gruntował tutaj te ściany i dzisiaj mają być już gotowe. A jak gotowe ściany, to wnosimy całą resztę i pokój będzie gotowy. No poza zabudową, ale to też się już tworzy. Nawet nie wiedziałam, że zapowiada mi się taki intensywny dzień. Nastawiłam sobie budzik na siódmą trzydzieści, wstałam zaraz przed ósmą, dlatego że o ósmej właśnie przyjechał pan do tych tapet. Dosłownie tyle, co się ogarnęłam z rana mm, pod kątem ubrania się jakkolwiek. Jestem już pod diagnostyką, idę na pobranie krwi. Teraz przez ten ostatni miesiąc mam y, wizyty u ginekologa co równy tydzień, w każdy poniedziałek. I tym sposobem tych badań też jest więcej, dlatego mamy dzisiaj piątek, a ja idę po raz kolejny na badania, mimo że w poniedziałek też byłam. Muszę też wybrać wyniki takie w formie papierowej, które są niezbędne już do szpitala. No i co w tym takiego zabieganego? Godzina dziewiąta, ja o jedenastej mam pogrzeb, na którym też śpiewam. Właśnie przed chwileczką jadąc na głośno mówiącym dzwoniłam nawet do organisty, bo Krystian nie idzie na ten pogrzeb, ma pracę, gdzie dodatkowo musi ją połączyć z opieką nad Nadią. Także Krystian też ma hardkorowo, a jeszcze wieczorem jestem umówiona z dziewczynami z pracy. Po pogrzebie w sumie mam się zobaczyć jeszcze z moją siostrą, bo też do mnie dzwoniła, tą drugą, która tutaj nie mieszka, więc intensywnie. A teraz idę, bo zaczynam się robić głodna.
I put down the moon and give that to Aguus, Aguus, Aguus.
Ale jest godzina szesnasta, ja byłam na pogrzebie, po pogrzebie byłam u mojej siostry, gdzie była moja druga siostra, moja mama. Swoją drogą nas woziłam znowu mnóstwo warzyw, ale to za chwileczkę najwyżej wam pokażę. Ale przyjechałam dosłownie idealnie w momencie rozliczania się z panem, także tapeta jest gotowa. Więc teraz wam pokażę, jak to wygląda. Mogłabym tą folię jeszcze tutaj, wiecie, pozbierać i wam pokazać, ale no nie wytrzymam. Spójrzcie. Ta da da dan! No po prostu miazga. Jestem zachwycona. I tutaj mamy drugą ścianę, u samej góry będzie jeszcze listwa przysufitowa, więc nie będzie tak łyso jak w tym momencie. Ale wygląda to przepięknie. Teraz już na tym przepięknym tle mogę wam powiedzieć, o co w ogóle chodziło z tą tapetą, dlaczego to tyle trwało i dlaczego mieliśmy akcję wczoraj z tą tapetą. Mianowicie najpierw wybieracie sobie wzór tapety, piszecie wymiary.
Oni po około czterech dniach roboczych wysyłają Wam wizualizację tej tapety. Yy, przepraszam, nawet wcześniej się pytają, czy macie jakieś preferencje, czy tak jakby mieliśmy dwie tapety zamówione osobno, czy one są jakoś ze sobą połączone, czy jakoś wzór ma się łączyć i tak dalej, i tak dalej, czy mamy jakieś zmiany, które chcemy wprowadzić. I ja powiedziałam, że jedyna zmiana, jaką chcę wprowadzić, to to, żeby te łabędzie na tej ścianie były w lustrzanym odbiciu. Czyli wiecie, żeby wszystkie te łabędzie leciały mi w jedną stronę. I że więcej próśb nie mamy, więc oni po kilku dniach wysłali e, taką wizualizację na wymiarach i tak dalej. No i tak wymierzyliśmy, nie przewidzieliśmy tego, że tutaj jest to takie zagięcie na ścianie i na wizualizacji tak obliczyliśmy, że ten łabędź idealnie by nachodził na ten kant, na ten róg, tak żeby po prostu miał tutaj szyję, a tutaj głowę, więc wyglądałoby to bardzo, bardzo źle. I niestety w mailu było napisane, że jeżeli coś chcemy z tego poprawić, to potrzebują kolejne cztery dni robocze. No i faktycznie <laughs> napisałam im o tym, że muszą mi tego łabędzia trochę przesunąć, bo, bo właśnie tutaj to nam się nie zgra, że nie wzięłam tego pod uwagę. I czekaliśmy te cztery dni. Po czterech dniach wysłali tapetę do akceptacji. Ja dosłownie w sekundę odpisałam, bo cały czas śledziłam maila, że akceptuję, że czekamy na wysyłkę w takim razie. No i właściwie to na tym etapie koniec odzewu z ich strony. Czekaliśmy, czekaliśmy i czekaliśmy i czekaliśmy. I w końcu po tygodniu zadzwoniłam i spytałam, jak ja, jaki w ogóle jest czas realizacji, na jakim etapie jest ta tapeta. Powiedziałam też, że właściwie to tylko ta tapeta nas trzyma z skończeniem pokoju, więc pani powiedziała, że dosłownie pójdzie w tym momencie na produkcję i sprawdzi, na jakim jest etapie. I dzięki temu, że zadzwoniłam, powiedzieli, że, że wyślą tą tapetę jeszcze dziś lub maksymalnie jutro. I przez to, że ona jest laminowana, bo wzięłam taką laminowaną, no to musieliśmy czekać jeszcze jeden dzień faktycznie. Więc my już ucieszeni, że przyjdzie tapeta w czwartek. Zamówiłam pana na dzisiaj, na piątek, na ósmą rano. I ja dostałam es em es a wczoraj z G L S, że paczka do mnie dotrze dzisiaj i cały dzień czekaliśmy na tą paczkę. A o szesnastej dostałam es em es a, że paczka nie mogła być dostarczona. Dlaczego? Nie mam pojęcia. Więc z racji tego, że pan już był umówiony, nam też już tutaj po prostu tak zależało, że zadzwoniłam na tą infolinię, pytam się, o co chodzi z tą paczką, a pani powiedziała, że utknęła po prostu na magazynie, że nie wie dlaczego nie została dostarczona, ale że możemy sobie po nią jechać, odebrać z magazynu, więc jechaliśmy wczoraj pół godziny na magazyn, odebraliśmy, no i jest efekt końcowy, jest cudnie. A tu złoto w postaci warzyw od mojej mamy, ekologicznych z ogrodu, niepryskanych, nienawożonych i tak dalej. Czyli spójrzcie, worek pomidorów. Ojejku, naprawdę ich jest tutaj sporo. Coś chyba będę musiała z nich zrobić innego niż tylko do kanapek, bo tyle na pewno nie zjemy. Albo jakiś sos do makaronu, albo całkiem zrobię pasatę taką, wiecie, w słoiku, którą można mm, trzymać dłuższy czas.
Ponownie szpinak, ale jego wykorzystam na świeżo, już nie będę mrozić. Albo do jakiegoś makaronu ze szpinakiem i kurczakiem, suszonymi pomidorami, albo do omleta, albo jakieś placuszki szpinakowe, zobaczymy. Cukinia, akurat cukinii u nas nigdy za wiele, dlatego że dodajemy ją praktycznie do wszystkiego. Czy to omlet, czy właśnie jakieś makarony, czy grillujemy dalej. Pietruszka, natka pietruszki, którą sobie posiekam i zamrożę. Albo nawet może nie posiekam. Może wrzucę w całości, bo czasami do rosołu, do gotowania chcę wrzucić taką natkę i nie mam. To może w całości, tylko umyję i wrzucę. I fasolka. Ostatnio jak dostałam od mamy fasolkę, to ugotowałam samą z bułką tartą i poszła na raz. Więc teraz też tak planuję. Więc myślę, że się nic nie zmarnuje. Czy są tu jacyś zakupoholicy Vinted? Jeśli tak, to mnie zrozumiecie. A jeśli nie, to tylko powiem, że Vinted na maksa uzależnia. Przez to, że jak widzicie, w jakich cenach można zamówić naprawdę całkowicie, wiecie, w takim idealnym stanie produkty, to przychodzi wam jedna rzecz i myślicie, a to może jeszcze coś kupię taniej, a może jeszcze coś. No i tym sposobem mam tutaj paczkę z Vinted, którą kupiłam e, za chyba czterdzieści złotych. Nowa koło sto pięćdziesiąt, jak tak patrzyłam. Jest to rzecz, która mi jest zupełnie niepotrzebna póki co, bo przypominam, że ja nadal jestem w ciąży, co prawda jeszcze przez najbliższe dwa trzy tygodnie, ale produkt, który kupiłam, jest od momentu, kiedy dziecko samo siedzi. <laughs> Mianowicie takie nosidło. Nie wiem, czy w ogóle kojarzycie, co to jest. Jest to nosidło takie biodrowe, do takiego użytku codziennego, żeby nie wypinać tak tutaj biodra, kiedy nosimy dziecko na rękach. I w pierwszej, przy pierwszym dziecku nie miałam takiej potrzeby, bo miałam jedno dziecko. A teraz sobie wyobrażam po prostu, że jedno noszę, a drugie coś chce. I my mamy takie zwykłe nosidło, które braliśmy czy to w góry, czy na jakieś wyjazdy, czy po prostu nawet do usypiania swego czasu używaliśmy. Ale wtedy to dziecko jest całe zabudowane. A ja chciałam coś takiego, wiecie, na co dzień. Czyli, że tylko to dziecko sobie tutaj tak posadzę, tutaj je podtrzymujecie. Wydaje się genialne. <laughs> Czy jest potrzebne teraz? Nie. Czy sobie podziękuję za pół roku, że to mam? Jestem przekonana, że tak. Czy mój mąż podziela to zdanie? Niekoniecznie. Ale myślę, że później powie, że fajna sprawa. Ostatnio u nas dosłownie y, kurierzy się mijają na podjeździe i to dosłownie się mijają na zasadzie, że y, cztery firmy kurierskie przyjeżdżają dziennie, każdy z inną paczką. No ale taki etap wyprawkowy, remontowy, że wiecie, no tutaj pan przyjechał z tapetą, akurat nie, z tapetą nie przyjechał. <laughs> Ale tu pan przyjechał właśnie z tą paczką z Vinted. Tutaj zamówiłam sobie trzy opakowania soczewek.
kontaktowych. Kto nie wie, mam wadę wzroku. I zrobiłam też zamówienie w Smyku, ale to akurat odbierałam już z paczkomatu. Kupiłam nowe słomki do bidonu, do Biboxa. Do przedszkola, z tego co mi się wydaje, przynajmniej w żłobku był potrzebny bidon. Myślę, że teraz też jest. A mamy trzy w domu, więc nie kupowałam nowego, tylko kupiłam same słomki. Lovi wydało nowy smoczek i ja lubię takie nowości. Przeglądając Smyka właśnie zobaczyłam, że Lovi ma nowe smoczki, a my przy Nadii używaliśmy tylko Lovi. Takie bez wzorów, to stwierdziłam, wezmę jeden. Pokażę wam, jaki piękny. No spójrzcie, jak on pięknie wygląda. Tak wygląda, wiecie, ta część taka do buzi, bo wiem, że rodziców może to interesować. Tutaj mamy też logo Lovi. No wygląda cudnie. Nie mam pojęcia jak z opiniami logopedów, specjalistów i tak dalej, bo kupując tamte smoczki, które już mam spakowane w walizce, no to się bardzo mocno interesowałam tym, żeby jednak to był taki dobry wybór, a to po prostu przeglądałam Smyka i włożyłam do koszyka. Uznałam, że dobra, tamte z Lovi były yy, polecane na tyle, ile smoczki mogą być polecane. I rzecz, której nie planowałam kupować, ale później sobie zdałam sprawę, że w sumie jak ja mam to dziecko później kłaść do spania, jak już odstawimy rożki na bok i nie wiem, czy w ogóle nie będzie tak, że tych rożków przy takiej temperaturze to w ogóle nie będziemy używać, bo jest bardzo, bardzo gorąco. I zamówiłam taki cieniutki, to jest chyba półtok, jeśli dobrze kojarzę. Tak, półtok, czyli ten taki letni śpiworek do spania. Przy Nadii miałam wiązany, nie sprawdził nam się w ogóle, bardzo szybko go sprzedałam. I teraz kupiłam taki z zamkiem, że wiecie, tylko rozsuwacie i od razu tu już można dziecko przewinąć. No i to jest dosłownie sama taka pieluszka, więc na taką temperaturę to wydaje mi się, że jest to dobry wybór. No i bardzo ładny tu z taką falbaneczką. Siedzę na balkonie, Krystian przygotowuje sobie tej deski do robienia zabudowy i po prostu nie mogę się napatrzeć na tą ścianę. Wiem, przykleiłaś, widzę taśmę i wiem, że to się już robi nudne, ale ja się zachwycam po prostu tą ścianą.
Mama,
I też jeżeli są tu osoby, które obserwują na Instagramie, obserwują mnie na Instagramie, to mogą powiedzieć, ale co tu się wydarzyło? Przecież miały być piwonie. Zamówiłaś przecież naklejki z kwiatkami. I tak miało być. Zamówiłam w jednym sklepie piwonie, później stwierdziłam, że są takie jakieś takie blade, więc zamówiłam w drugim sklepie i w momencie, kiedy już zamówiłam, to uznałam, że w sumie to jedne i drugie zwrócę. Dlatego, że od początku rozważaliśmy, czy piwonie, czy jakieś drobniutkie kwiaty, czy te łabędzie. Te łabędzie nas od początku kusiły, Ale zawsze jakoś też te piwonie gdzieś tam mi z tyłu głowy siedziały. Przyszły te piwonie, to uznaliśmy, nie, jednak łabędzie. I tak się cieszę, że poszliśmy w te łabędzie, że, że szok. Tak bym chyba żałowała. Do tego to było tyle rozkminiania, na której ścianie, jak, dokąd, gdzie, jak to zrobić, że ta ściana tutaj, wiecie, ma skos, żeby to fajnie odciąć. Zrobiliśmy tą listwę, która pozwoliła na to, żeby tak fajnie tą tapetę właśnie odciąć od góry. Co pewnie też się zastanawialiście, po co ta listwa u góry, że to nie wygląda dobrze. Myślę, że teraz już wygląda dobrze.
Ta listwa tak ładnie zamyka górę i to jest tak ładnie po prostu. Jest... Po prostu.
<laughs> Dokładnie. Wytłumaczył. No więc póki tu nie było tapety, to mogliście się właśnie zastanawiać. O co kaman? Dlaczego sztukateria u góry?
Panie, dlaczego tak zrobiłeś?
Tak, przecież to w ogóle nie ma sensu. No to już widzicie, że chyba, chyba ma. I owszem, obyłoby się bez, gdyby była tu taka równiutka ściana, ale no w naszym przypadku lepszej opcji nie mogło być. I powiem Ci, że już się nawet przyzwyczaiłam do widoku tej szafy bez zabudowy. Już mi nie przeszkadza.
Tak?
No wcześniej mi przeszkadzało, że tak stoi pod tym skosem, a teraz...
A mi ciągle przeszkadza. Ja to widzę i widzę, Matko Boska, kto tak mógł to zrobić?
A już teraz...
Ale powiem ci, że jak to nie wyjdzie, to będzie bez zabudowy.
Dobrze, damy radę.
Tata, gdzie są moje buciki dwa?
W drugim pokoju.
Stars and sun all separated, rainbow colors newly painted. I put it all in a paper bag for you. Have a nice day, all the gods and all the angels got them waiting at
Tak z ciekawości ten stelaż to sobie tak sam wymyśliłeś, jak to zrobić?
No.
Konstrukcja własna.
Pomysł, może nie innowacyjny, może ktoś to wymyślił już, ale najgorsze jest to, jak ktoś mi zaraz podeśle, ty, ale tu jest taki patent, że kupujesz gotowe praktycznie i to by mnie zdenerwowało, bo pomyśliłem się o tym, ale...
Nie no, wtedy mógłbyś być dumny z siebie, że sam to wymyśliłeś i stworzyłeś.
No, pod warunkiem, że to będzie, będzie działało. Mam nadzieję.
Znaczy to nie ma działać, to ma wyglądać.
W sensie...
<laughs>
O, że to będzie wyglądało, tak. Złapię do deski, do deski, żeby po prostu to było sztywno, żeby się nie ruszało.
My heart was not enough. One thing's true, I never asked for nothing.
Dziś bardzo dużo jeżdżę, ale taki mamy <laughs> właśnie dzień, tak jak wam rano wspominałam. Przyjechałam właśnie na miasto na spotkanie z dziewczynami z pracy. Chciały się tak spotkać. Po pierwsze yy, nadrobić wszystkie <laughs> urodziny z grupy, a po drugie, z, tak ostatni raz, wiecie, przed moim porodem. Także coś czuję, jest to moje ostatnie wyjście do restauracji przed porodem. I też się dobrze składa, bo ostatnio jadłam u siostry pierogi. Dzisiaj <laughs> cały dzień poza śniadaniem żywię się poza domem. No to w sumie jadłam tylko śniadanie w domu. Później u siostry pierogi i teraz właśnie będę jeść kolację w restauracji. Krystiana zostawiłam zrobieniem zabudowy, trochę go tam e, trzepało, że coś tam nie idzie po jego myśli. Wkrętarka w sumie się nie zmieściła od góry. Więc tylko przed wyjściem pomyślałam, że dobrze, że wychodzę. Niech się tutaj złości w samotności. Ja i tak mu tam nie pomogę, bo w ogóle nie wiem, jaką ma koncepcję na ten moment poza takim aspektem dopieszczenia No to, no to wiecie, ja już mogę tylko patrzeć. Dobra, przekładam tą torebkę tam i z powrotem idę, bo jesteśmy umówione za trzy minutki.
Think about it. If I could, I would be the perfect deja vu. Stars and sun all separated, rainbow colors newly painted.
<laughs> Jezus, genialne.
I put it all in a paper bag for you.
Gdzieś to takie znalazły.
Have a nice day, all the gods and all the angels got them waiting at your tables. Giving you my heart was not enough.
Jak widzieliście, wczorajsze spotkanie się dosłownie okazało takim mini baby shower. Dziewczyny mnie totalnie zaskoczyły prezentami i generalnie no tym, że się okazało właśnie, że to spotkanie jest głównie ze względu na to, że niedługo ma się malutka urodzić. Tak jak widzieliście też na przebitkach, dostałam <laughs> prezenty. Ja już w większości rozpakowałam, chyba głównie ze względu na to, że mam prawie trzylatkę w domu. I nie trudno się domyślić, że jak wróciłam z tym do domu, to od razu musiało być to rozpakowane z folii. Nadia to totalnie opanowała, a balony były już dosłownie wszędzie. Też gdzieś tutaj były pieluszki, które już yy, zapakowałam do szafy, ale dostałam też taki komplecik z Kubusiem Puchatkiem. Tutaj takie pajacyki, wiecie, klasyczne do spania, czyli coś, co się zawsze sprawdzi. Grzechotka i pokażę wam coś przepięknego. O, udało mi się nawet jedną ręką. Ja to już rozpakowałam, ale spójrzcie! To jest tak piękne, tak milutkie w dotyku. Jest to czapeczka, turban, czyli coś, co ja używam po prostu przy dzieciach. W sensie przy Nadii używałam, więc teraz też planuję. Z takimi cudnymi misiami. To jest tak miękki materiał. I słuchajcie, to jest szyte przez mamę jednej z dziewczyn, od której właśnie dostałam ten prezent. No, czy to nie wygląda cudownie? Ja mam po Nadii biały, klasyczny, więc taki misiowy, dziewczęcy, po prostu ja jestem zakochana. To jest totalnie mój klimat, także mega, mega dziękuję za niespodziankę, za prezenty. I takim akcentem się z wami żegnam. Myślałam, że wam pokażę efekt końcowy pokoju, więc chyba jednak jeszcze nie teraz, w następnym filmie. Wiem, że to się wszystko dłuży, ale no cóż, wszystko robimy sami, więc no niestety praca i remonty, w sumie remont tylko przez Krystiana, który normalnie pracuje na etacie, to wszystko jest takie przeciągnięte w czasie. Teraz się z wami żegnam. Dziękuję za oglądanie tego filmu i do zobaczenia w kolejnym. Pa!
Separated, rainbow colors newly painted. I put it all in a paper bag for you. Have a nice day, all the gods and all the angels got them waiting at your table. 'Cause giving you my heart was not enough.